Hej, z tej strony Emi. Witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu i zapraszam do odcinka, w którym będziemy rozmawiać o jesiennych umilaczach. Do tej pory jesień nie była moją ulubioną porą roku, ale od jakiegoś czasu to się zmieniło. I muszę Wam powiedzieć, że mam kilka takich sposobów, żeby czerpać z tej jesieni, żeby doceniać ją, ponieważ od jakiegoś czasu uważam, że to jest przepiękna pora roku, że bardzo dużo daje nam zasobów, takiej soczystości, takiej energii przed tym okresem zimy. Ja zawsze myślałam, że jesień jest najgorszą porą roku i zawsze chciałam, żeby jesień jak najszybciej mijała, byle tylko do zimy, żeby był śnieg, żeby był mróz, żeby było biało, przyjemnie. Bardzo lubiłam zimę, w ogóle swego czasu to była moja ulubiona pora roku. Natomiast im jestem starsza, im więcej zauważam różnych rzeczy, tym ta jesień dla mnie jest ciekawsza. Podzielę się z Wami swoimi sposobami na to, jak zachować energię, jak zachować witalność, tak aby starczyło nam aż do wiosny. <laughs> Ostatnio w ogóle bardzo dużo inspiracji do mnie wpada, takich jesiennych, i bardzo chciałam się nimi z Wami podzielić. Będzie trochę o ajurwedzie, będzie o książkach, będzie o serialu, będzie też o fantastycznym filmie, który miałam okazję obejrzeć i powiem Wam, że to jest jakiś sztos w ogóle. Będzie trochę kulinariów, które uważam, że jesienią są mega ważne, ponieważ mamy całą gamę cudownych warzyw, owoców, wszystkie przyprawy, zapachy. Mam wrażenie, że one jesienią po prostu smakują najlepiej. Więc też podzielę się z Wami moimi takimi najpyszniejszymi rzeczami. Będzie też o odpoczynku, o odpuszczeniu, bo ta pora roku troszeczkę nas zachęca do takiego zajrzenia w głąb siebie, ale będzie też o ruchu, który uważam, że jest mega ważny i też przygotowuje nas do kolejnego sezonu, którym jest zima. Jeżeli słuchasz tego podcastu już dłuższy czas, to bardzo, bardzo dziękuję Ci, że jesteś. Jeżeli trafiłaś tutaj pierwszy raz, mam nadzieję, że ten odcinek Ci się spodoba. Bardzo zachęcam do subskrypcji mojego podcastu. Będę mega wdzięczna, jeżeli wciśniesz przycisk obserwuj i wystawisz opinię mojemu podcastowi. Dzięki temu będziesz jako pierwszy dowiadywała się o nowych odcinkach, ale też pozwoli to mojemu podcastowi docierać do szerszego grona odbiorców i się rozwijać. Tymczasem przechodzę już do samej treści odcinka. Pierwszą rzeczą, o której chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć, jest zaczynanie każdego dnia z intencją. Odkąd praktykuję uważność, kolejnym krokiem w tym W tej poprawie jakości mojego życia jest właśnie zaczynanie dnia z intencją. I co mi to daje? Oprócz tego, że wydaje mi się, że mam lepszy humor, jakoś bardziej pozytywnie postrzegam różne problemy, różne przeszkody, poprawia moje skupienie, daje mi motywację do różnych działań, takich, które sobie z góry określę i wyznaczę na początku dnia. I daje mi też taką lepszą świadomość pod kątem obserwacji siebie, własnych emocji i tego, co dzieje się ze mną, we mnie, ale też dookoła mnie. Wydaje mi się, że jestem spokojniejsza, bardziej zrelaksowana i mniej taka spięta. To zaczynanie dnia z intencją jest taką formą self-care, dbania o siebie, o swój dobrostan, ale też to też jest kolejny level w tej uważności. I z jednej strony daje mi to wgląd jakby w to, co się we mnie dzieje, a z drugiej strony pozwala mi nie oceniać siebie i w dużej mierze pozwolić na to, żeby sobie odpuścić, żeby nie cisnąć się aż tak bardzo i żeby docenić to, co mam i to kim jestem. Pozwala to też mi zadać pytania takie może banalne, może niektórym wyda się to jakieś, nie wiem, oczywiste, ale poprzez tą uważność i poprzez jakby tą intencję przychodzą do mnie takie pytania, co ja lubię, co sprawia mi przyjemność, czy jestem zmęczona, czy potrzebuję odpoczynku, czy potrzebuję się sobą zająć, w jakiś sposób zaopiekować, bo wrzesień akurat u mnie był miesiącem dosyć intensywnym. Październik też, mimo że trochę zwolnił, ale i tak mimo wszystko tam pojawiają się jakieś nowe rzeczy, nowe projekty. To właśnie poprzez tą uważność i tą intencję każdego dnia jestem w stanie złapać się i zapytać siebie, jak ja się czuję i czy jest mi z tym dobrze. Bo jeśli jest mi z tym dobrze, no to fajnie, wszystko super, ale jeżeli tak nie do końca się czuję dobrze, albo czuję, że się dojeżdżam, albo czuję, że się cisnę za mocno, no to wtedy jest ta chwila, gdzie mogę po prostu zwolnić, odpuścić, być dla siebie bardziej łagodną, złapać trochę siły, trochę takiej energii życiowej i w jakiś sposób bardziej się sobą zaopiekować. I tutaj płynnie przejdę do tematu odżywienia. Na początek odżywienia swojego ciała, bo ja w październiku, kilka tygodni temu, przeszłam oczyszczanie z ajurwedą. Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to pewnie uczestniczyłyście w tych wszystkich rytuałach razem ze mną. Przede wszystkim jedzenie. To 10-dniowe oczyszczanie z ajurwedą polegało na jedzeniu określonych posiłków w określonych porach i określonych ilościach. I Nie będę się w to zagłębiać, bo pewnie jeszcze nagram o tym podcast, ale co mi to dało? Oprócz tych odżywczych, ciepłych, pysznych posiłków, piłam też wspaniałe napary, które bardzo, bardzo mi smakowały. Czułam bardzo dobry wpływ na moje ciało, ale też na mój mindset, bo to oczyszczanie z ajurwedą nie tylko polega na tym, żeby oczyścić swoje ciało, przygotować je do tego następnego okresu, którym jest zima, ale też wzmocnić odporność, pozbyć się toksyn. Oprócz oczywiście pysznego jedzenia było też ssanie oleju, które sprawiało mi ogromny, ogromny dyskomfort, ponieważ ja mam odruch wymiotny i po prostu ten olej, no mega się musiałam do tego zmuszać. Do tego było jeszcze wieczorne szczotkowanie całego ciała i nacieranie olejem sezamowym, który też pomaga pozbyć się toksyn z organizmu. I powiem Wam, że no nie spodziewałam się po sobie, że dotrwam do końca, ale udało się. I po tym oczyszczaniu moja skóra w ogóle była mega gładka, bardzo poprawił się mój sen, ponieważ ja śpię w zegarku i monitoruję ten cykl snu. Dużo więcej miałam tego snu głębokiego. Zazwyczaj jest to około godziny u mnie na całą noc. Natomiast udało mi się uzyskać takie cykle snu, gdzie było ponad 1,5 godziny, więc dla mnie to super czas, ponieważ ten sen głęboki to jest taka regeneracja naszego organizmu. I w ogóle to oczyszczenie z ajurwedą pozwoliło mi też zwolnić, ale też odzyskałam przyjemność gotowania, przygotowywania posiłków, spożywania ich i w ogóle tam jest tyle wspaniałych przypraw, aromatów i tego wszystkiego, że ja po prostu jestem tym zachwycona. Kolejną rzeczą, która kojarzy mi się z takim umilaczem jesiennych dni, to jest picie ciepłych napojów. I tu zacznę od porannej szklanki z ciepłą wodą, do której możesz dodać odrobinę imbiru czy cytryny, zależy jak lubisz. Ja piłam wodę tylko i wyłącznie taką dobrze ciepłą. Są to wszelkiego rodzaju herbatki typu rumianek, szałwia, pokrzywa, być może mięta. Każda forma ciepłego napoju zasila nasz organizm takim dobrym, ja bym powiedziała taką dobrą energią, bo to ciepło się gdzieś tam rozpływa, rozprowadza i od razu nam się robi lepiej na brzuszku, ale też i na nastroju. Uwielbiam pić właśnie w takie jesienne poranki albo też wieczory, uwielbiam pić ciepłe kakao. Moim odkryciem w tym sezonie jest złote mleko. Polecam Wam sobie wygooglować.
Myślę, że przepis bez problemu znajdziecie w internecie. Ja piłam kilka razy to mleko i naprawdę wieczorem, tuż przed snem, czy to będzie mleko roślinne, czy to będzie zwykłe mleko, takie jakie lubicie, z przyprawami, no jest po prostu przekotem. Bardzo, bardzo mi smakuje. Oprócz tego, że odżywia, ma w sobie mnóstwo takich przypraw, które nas rozgrzewają, relaksują i czujesz się po prostu po wypiciu takiego mleka jak po jakimś cudownym, wspaniałym spa. Kolejnym umilaczem jesieni są sezonowe warzywa i owoce. I tutaj począwszy od dyni, która jest moim numerem 1 każdej jesieni, zupa z dyni z mleczkiem kokosowym i z prażonymi pestkami na wierzchu, to jest coś, na co zawsze cieknie mi ślinka. Zupa jest bardzo odżywcza, bardzo rozgrzewająca i w ogóle jesienią ciepłe posiłki, najlepiej takie właśnie jednogarnkowe, dla mnie są podstawą odżywiania. Do tego, jeżeli lubicie gotować, polecam też bulion. Bulion można pić, można go jeść z warzywami, można go dodawać jako baza do wszelakiego rodzaju zup krem, czy to będzie krem z cukinii, czy z groszku, czy z kukurydzy, czy z pieczonej papryki. Jak wiecie, zupy krem to też jest coś, co zawsze mi się kojarzy z jesienią i oczywiście oprócz ogromnej ilości błonnika, którą mamy z warzyw, też są mega odżywcze i pyszne, ale też uzupełniają nasze zasoby przed właśnie tym okresem jesienno-zimowej grypy, pluchy, wirusów szalejących i to też jest mega ważne, żeby teraz w tym okresie zabezpieczyć swój organizm przed potencjalnymi szkodnikami. Kolejnym umilaczem tej jesieni, który też trochę wiąże się z dłuższymi wieczorami, może być też poszukanie sobie hobby. Jeżeli masz jakieś hobby typu robótki ręczne, czy jakieś sporty, czy jogę, czy być może malowanie, być może uczenie się języków albo, nie wiem, programowania, czy obsługi jakiejś aplikacji, cokolwiek sprawia Ci przyjemność. Jesienne wieczory sprzyjają temu, aby zająć sobie głowę, czas i właśnie spędzić te długie wieczory na czymś pożytecznym, czymś, co poprawia Ci nastrój, czymś, co Cię karmi, wzmacnia, a niekoniecznie siedzeniem i scrollowaniem Instagrama, Facebooka, TikToka albo na przykład przed jakimś Netflixem. Chociaż o Netflixie też jeszcze za chwilę wspomnę.
Więc zachęcam do tego, żeby robić swoje hobby, a jeżeli go nie masz, to jesień jest doskonałym sposobem na to, aby je znaleźć. Ja nagram oddzielny odcinek o tym, jak szukać swojego hobby, ponieważ bardzo długo myślałam, że ja nie umiem sobie znaleźć hobby, że każdy ma jakieś hobby, a ja po prostu nie mam żadnego hobby, nie wiem za co się wziąć. Ale jak zaczęłam kopać i grzebać, to okazało się zupełnie odwrotnie, więc jeden z następnych odcinków będzie o szukaniu hobby. Dla tych z Was, które jeszcze nie mają, myślę, że może to być interesujący temat. Ale wracając do umilaczy tej jesieni i do tych dłuższych wieczorów, też fajnie jest zastanowić się, zadać sobie takie pytanie i sięgnąć bardziej w głąb siebie, bo też ta jesień nas zachęca do tego, żeby się zreflektować, cofnąć się krok do tyłu i zajrzeć, co tam w środku nam gra. Ponieważ tak naprawdę z roku na rok my się zmieniamy, co innego lubimy, co innego nas interesuje i fajnie jest zanurzyć się do środka, zadać sobie takie pytanie, co mnie odpręża, co poprawia mój nastrój, co powoduje, że ja odpoczywam, co mnie regeneruje i co mnie odżywia, oprócz jedzenia oczywiście. I tutaj mam dla Was kilka propozycji, które też gdzieś tam przyszły do mnie właśnie z różnych inspiracji. Może to być ulubiona moja ciepła kąpiel ze świecami, oczywiście z cudownym olejkiem do kąpieli. Może to być na przykład szczotkowanie ciała. Ja kiedyś myślałam, że to jest bardzo niekomfortowe, nie lubiłam tego i jakoś mnie to strasznie odrażało. Do tego mam jeszcze skórę naczynkową i okazało się, że ja to po prostu źle robiłam, bo tarłam jak jakiś wariat tą swoją skórę. Potem byłam cała czerwona, bo mi się wydawało, że no teraz to już w ogóle super się wymasowałam. Po czym mnie ta skóra bolała, źle się czułam i w pewnym momencie miałam już takie myślenie, że kurde, co ja sobie robię? Przecież mnie to boli, a ja dalej szoruję. W ogóle rzucam to w cholerę. I przez jakieś 3 lata kompletnie nie dotykałam szczotki. I tu z pomocą przyszła mi właśnie Joasia, która prowadziła to oczyszczanie z ajurwedą, bo okazało się, że jeżeli szczotkujemy ciało, to robimy to delikatnie. Tak jakbyśmy, nie wiem, chciały wyszczotkować pieska czy jakiegoś pupila swojego, a nie szczotą ryżową brudną podłogę. Więc tutaj doznałam jakiegoś olśnienia, że nie szoruj swojego ciała, szczotkuj je delikatnie. Potem było nacieranie tego ciała olejem. I o ile olej sezamowy, który stosowałam, niekoniecznie był moim ulubionym, to macie bardzo dużo w drogeriach różnych olejków. Ja na przykład bardzo lubię olej kokosowy, ponieważ on jest takim Ma taki delikatniejszy zapach, chociaż też przeczytałam, że niekoniecznie do mojej suchej skóry, ale to zupełnie inna historia. Jeżeli chodzi o twarz, stosuję olejek z pestek malin, który jest jakimś super odkryciem tego roku i bardzo dobrze wpływa na moją suchą, cienką skórę twarzy. I kolejnym umilaczem jest automasaż. I tutaj nie trzeba być jakimś super ekspertem od masażu, po prostu robisz taki masaż, który sprawia tobie przyjemność. Ja, jeżeli chodzi o automasaż, na razie stosuję sobie na twarz kilka takich ruchów, które pobudzają krążenie i też mają troszeczkę za zadanie ujędrnić moją twarz. I zawsze pamiętajcie o tym, że jeżeli robicie sobie automasaż, warto użyć olejku bądź jakiegoś preparatu, który są też takie żele, które poprawiają poślizg na skórze, zwłaszcza na twarzy, bo wtedy jakby nie naciągamy tej skóry, tylko fajnie ona nam pod palcami pracuje. Jeżeli chodzi o umilacze dla ciała, to bardzo, jak zwykle, <laughs> być może w co drugim podcaście polecam Wam ruch, ale ruch na świeżym powietrzu. Co prawda u mnie na wsi pojawiły się już kominy, które zaczynają kopcić i ten spacer nie jest zbyt przyjemny wieczorem, ale mimo wszystko zachęcam do ruchu na świeżym powietrzu. Pogoda aktualnie, nagrywam ten odcinek pod koniec października, ale jest przepiękna, słoneczna. Z rana są cudowne mgły, przez które przedziera się słońce i to tak, słuchajcie, poprawia nastrój, poprawia moje postrzeganie w ogóle dnia całego, że naprawdę warto wystawiać się na tą ekspozycję słoneczną i czerpać z tego, co ta jesień nam jeszcze daje. Jeżeli macie gdzieś, a na pewno znajdziecie takie miejsce, żeby sobie spacerować, polecam oczywiście jak zawsze uważność, czy to na spacerze, czy jeżeli biegacie, zachwycać się tym, co jest dookoła, zauważać te kolory, to słońce, poczuć to ciepło na swojej skórze, poczuć zapach liści. Fajnym sposobem też są na przykład wypady w góry i po pierwsze zmiana klimatu, a po drugie no też można sobie zorganizować, nie wiem, czy ze znajomymi, czy nawet samemu, taki trekking na kilka godzin. To świetnie wpływa na nasze krążenie, na samopoczucie. Zresztą ja chyba nie muszę reklamować tego, że ruch jest dobry, ruch jest fajny. A jeżeli nie jedziecie w góry, to też fajnie zrobić sobie na przykład rajd po lesie albo nie wiem, gdzieś na Facebooku się skrzyknąć, są organizowane rajdy piesze przez las, przez trakt. To też jest mega fajne, żeby pobudzić ten swój organizm i jeszcze przed zimą, przed tą pluchą, przed tym taką zawiejuchą listopadową skorzystać z tej cudownej pogody.
Bo jesień w tym roku naprawdę bardzo nas do tego zachęca. Kolejnym umilaczem, który odkryłam dosyć niedawno, jest joga kundalini. Oprócz tego, że mamy pozycje jogowe, do tego włącza się jeszcze oddech, mantry i mudry. No, muszę Wam powiedzieć, że jak zaczęłam praktykować tą jogę kundalini, to było bardzo duże wyjście z mojej strefy komfortu, ponieważ ja do tej pory robiłam jogę opartą tylko i wyłącznie na asanach. Natomiast tutaj w tej praktyce jogi kundalini jest jeszcze kilka takich elementów typu właśnie oddech, na którym bardzo musimy się skupić, i oddech, medytacja. Do tego jeszcze no jest to dla mnie dosyć wymagająca praktyka, nie tylko pod kątem fizycznym, ale również psychicznie też się zadziewają różne procesy, którymi jestem troszkę zaskoczona. Więc jeżeli macie dostęp do jakichś ćwiczeń oddechowych albo na przykład zrobić sobie z YouTube'em jakąś jogę kundalini, to też polecam, bo to jest bardzo takie inne doświadczenie, ale może Was miło zaskoczyć. I tutaj na koniec chciałabym Wam jeszcze polecić umilacze, które są takie bardzo komfortowe, bardzo miłe i takie, które chyba najbardziej nam się kojarzą z jesienią, mianowicie czytanie książek, zapalenie świecy zapachowej albo jakiejkolwiek takiej, która robi ten klimacik, ciepły kocyk, kominek, czy picie ciepłego, pysznego kakao. Ja ostatnio przygotowywałam ceremonialne kakao, to jest zupełnie co innego niż kupujemy w sklepie. Smakuje bardzo inaczej, aczkolwiek nie wiążę tego z żadną taką, wiecie, ceremonią voodoo czy czymkolwiek innym. Po prostu jest to napój, który bardzo wzmacnia, odżywia. Kupuje się go w takim specjalnym bloczku i trzeba go w odpowiedni sposób przygotować z ziołami, z przyprawami. Pachnie po prostu w całym domu, też bardzo polecam. I do tego kakao <laughs> i tego ciepłego kocyka i tej świecy uważam, że świetnie łączy się nam to z książką, serialem na Netflixie albo z jakimś fajnym filmem. I tutaj zacznę od końca, bo film, który chciałam Wam polecić, to jest film Bulion i inne namiętności. Już o bulionie dzisiaj wspomniałam wcześniej, ale ten film, który de facto zrobił na mnie ogromne wrażenie, jest o bulionie samym w sobie, <laughs> ale to też jest piękna opowieść o relacji pomiędzy dwojgiem ludzi. Jedną z głównych ról gra Juliette Binoche. Uwielbiam tą kobietę. Naprawdę warto dla samego Dla samej tej kreacji postaci, którą ona stworzyła, warto iść na ten film do kina. Ja akurat oglądałam go w kinie studyjnym, ale chyba gdzieś na platformach też już można go zobaczyć. Oprócz Juliette Binoche i Benoît Magimel, mam nadzieję, że dobrze czytam nazwisko. Głównym bohaterem tego filmu jest oczywiście Bouillon i cała historia kręci się wokół przygotowywania jedzenia, wokół gotowania, przyprawiania, smakowania, kosztowania tego jedzenia i opowiadania o nim. Wpleciona jest jeszcze historia miłosna w to i ciekawostką taką, która mnie bardzo zaskoczyła, jest to, że cały film nie ma ani jednej nutki podkładu muzycznego. Jest zero muzyki. Jest skupienie tylko na tych szczegółach, na tym gotowaniu, na tej relacji między nimi. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie polecam ten film. Jest cudowny i na pewno na długo zapadnie w waszą pamięć, ponieważ opiera się na naszych zmysłach. Mam wrażenie, że ten film mówi po prostu do moich kubków smakowych, do moich zmysłów, do mojej wyobraźni. Przemawia do mnie to bardzo. Przez ostatnie lata przeczytałam bardzo dużo książek rozwojowych i w zasadzie to były główne książki, na których ja się skupiałam, które chciałam czytać, które mnie bardzo interesowały i praktycznie z jednego poradnika przeskakiwałam w drugi, w następny i w następny i to takie trochę never ending story. Natomiast w ostatnim czasie, w zasadzie od jakiegoś pół roku, przerzuciłam się na powieści, na beletrystykę i jeżeli chodzi o książki rozwojowe, to kiedyś uważałam, że czytanie beletrystyki, tak jak oglądanie seriali, jest mega bezproduktywne i nie warto na to tracić czasu. Tak teraz w ogóle mam zupełnie, zupełnie inne na to spojrzenie. Czytam dużo powieści, dużo beletrystyki i jedną z takich książek, którą mogłabym Wam polecić na jesienne wieczory, jest książka Jill Pole pod tytułem Rywalki. I tą książkę bardzo szybko się czyta, jest świetnie napisana, jest wciągająca. Jest to powieść obyczajowa, oparta trochę o fakty z życia Marii Callas i Jacqueline Kennedy z lat chyba 60., 70., z czasu, kiedy one romansowały z Onassisem. Bardzo fajnie jest ta książka napisana, wciąga, mimo tego, że ma prawie 500 stron. Naprawdę serdecznie Wam polecam. Ja ją chyba w 2 dni wciągnęłam. Fajnie napisane dialogi, zwarta akcja i myślę, że warto po nią sięgnąć. Jeżeli chodzi o książkę, którą mogłabym Wam jeszcze polecić pod kątem takiego zanurzenia się w siebie i takiej trochę refleksji, do której zachęcają nas jesienne wieczory. Kiedyś czytałam książkę Czuła przewodniczka i ostatnio przyszła do mnie taka myśl, że chyba do niej wrócę, bo Chyba potrzebuję gdzieś tam zanurzyć się w głąb siebie, a ta książka na pewno pomaga rozpoznać, nie wiem, nazwać i przytulić z taką czułością wszystkie części siebie. Te, które być może przez lata zaniedbywałam, te, których może przez lata nie chciałam widzieć, nie chciałam słyszeć. I też jeżeli nie wrócę do tej książki, to też wiem, że Natalia de Barbaro napisała kolejną książkę pod tytułem Przędza i tej jeszcze nie czytałam, więc jeżeli po nią sięgnę, to na pewno dam Wam znać. I ostatnią rzeczą, która mam nadzieję umili Wasze jesienne wieczory, to jest serial, który ostatnio zaczęłam oglądać na Netflixie. Jeszcze go nie skończyłam, ale od pierwszego odcinka praktycznie bardzo, bardzo mi się spodobał. Pierwszą zaletą tego serialu jest to, że odcinki są krótkie, trwają między 20 a 30 minut. No i oczywiście sama akcja. Serial nosi tytuł Nikt tego nie chce i jest taką historyjką pewnej pary, gdzie on jest rabinem, a ona jest totalną agnostyczką. Do tego prowadzi podcast o seksie. Spotykają się w pewnym momencie i zakochują w sobie. Ja bym to przyrównała do takiej komedii romantycznej, ale jakby splot wszystkich wydarzeń, jakichś nieporozumień, jakichś takich dziwnych zbiegów okoliczności powoduje, że ten serial jest mega ciekawy, cały czas trzyma nas w tej akcji i no nie możemy doczekać się kolejnego odcinka. Bardzo pozytywny, bardzo taki lekki, komfortowy i przyjemny serial. Jeżeli będziecie miały ochotę na poprawę nastroju, to mam nadzieję, że ten serial Wam go poprawi. I on nie jest jakiś strasznie długi, ma kilka odcinków, jeden sezon póki co. Nie wiem, czy planują więcej, więc bardzo serdecznie też go polecam. Mam nadzieję, że te propozycje, które dla Was przygotowałam w tym odcinku, okażą się użyteczne, ale przede wszystkim umilą Wam te jesienne dni, umilą jesienne wieczory i spowodują, że ten czas przejścia z jesieni do zimy będzie dla Was dobrym czasem, poprawi Wasz nastrój i będziecie mogły skorzystać z tego, co oferuje nam jesień i docenić to, co mamy i z czego możemy korzystać. A jeżeli uznacie, że ten odcinek był użyteczny, ciekawy, jakkolwiek Wam się spodobał, będę bardzo wdzięczna, jeżeli zaobserwujecie mój podcast i wystawicie mu opinię na platformie, na której słuchacie. I jeśli chciałybyście podzielić się ze mną swoimi sposobami na umilenie jesieni, bez względu na to, czy będą to ciepłe, zimne, czy też wietrzne dni, zachęcam do kontaktu na moim Instagramie u.ważnie. Czytam każdą wiadomość, każdy komentarz i bardzo chętnie odpowiem na Wasze pytania, czy też kontakt z Waszej strony.
Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego podcastu i do usłyszenia.